Co się stało? Panie, nie dość, że wojna to jeszcze kury mi giną. Jak tu żyć? Widzieliście złodziei? Jakie złodzieje! To potwory mi kurki porywają. Na zwykłych rabusiów sama bym sposób znalazła, ale z takimi co zrobię? Mogę się tym zająć, oczywiście nie za darmo, ale odliczę zniżkę dla seniora. Gadanie. Pewnie i tak zedrzesz jak za zboże. No, ale trudno. Inni się do pomocy nie garną. Kurki zaczęły mi ginąć ponad tydzień temu. Zawsze po jednej biorą psie krwie. Po jednej? Ciekawe. Te potwory zostawiły jakieś ślady? No, odciski łap wilczych, ale dziwne jakieś. Jakby wilcy na dwóch łapach chodzili. Tylko nie mówcie, że co pomyliłam, jak Józek ze sztygarów w Mądrala jeden. Mój stary był najlepszym kłusownikiem w okolicy, więc na tropach się wyznaje jak mało kto. Rozumiem, ale mimo to wolę sam obejrzeć te ślady. To chyba wilcze ślady, chociaż coś tu się nie zgadza. Wilcze tropy, a obok odciski małych stóp, ale nie ma śladu walki. Ślady małych stóp. Ciekawe. Piotrusiu, uważaj! On ma miecz. To żołnierz. Że wcem nas nie weźmie. Nic wam nie zrobię. To po co przyszedłeś? Przysłał cię ten kapitan z czarnymi wąsami? Nie znam żadnego kapitana. Przyszedłem tu po śladach stworzeń, które kradły kury. Pff, tyle rabanu o kilka chudych kur? Ta pani wcale ich nie lubiła. Ciągle na nie krzyczała. I wygląda jak czarownica. Co tu robicie sami w lesie? Gdzie wasi rodzice? Żołnierze ich złapali. Przeprawialiśmy się przez rzekę, ale nas przeuważyli. Biegliśmy, ale tatko i matura mieli toboły, kazali uciekać. Od tej pory mieszkacie sami w lesie? Tu coś znajdziemy, tu coś zwędzimy, jakoś idzie. Skąd się wzięły te wilcze ślady? Kiedyś tatko polował wilka i dał każdemu z nas łapę na szczęście, przywiązaliśmy je pod butami. Bo przecież wilki porywają kury, prawda? Tak, ale bardzo rzadko pojednań. Radzicie sobie, bo okradacie innych. To się źle skończy. Lepiej poszukajcie pomocy. U kogo niby? Kto nas weźmie? Zabierzemy wszystkie kury, a potem pójdziemy głębi w las. Piotruś mówi, że będziemy polować, ubierać się w zwierzęce skóry, uszyjemy namiot z liści i nigdy nie dorośniemy. To ostatnie jest akurat bardzo prawdopodobne. Uważajcie na siebie. Pod nogi. No i co tam, nie? Znalazłem w lesie grupa dzieci. To one kradły wasze kury. Dzieci? I co, na oklep, na wilkach jeździły? Nigdy nie było tu żadnych wilków. To bardzo sprytne dzieciaki. Jeśli rzeczywiście mają trochę oleju w głowie, to teraz będą się trzymać z daleka od mojego kurnika. Przygarnij je, to przestaną kraść. Przestaną kraść, bo je będę karmić. To dla mnie nie interes. A, ale dobrze, pomyślę o tym.